Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Aby przekształcić daty w systemie czterocyfrowym na zapisy słowne w języku polskim, w podanym tekście o Davidzie Bowiem zmienię wszystkie wystąpienia lat na ich słowną formę. Oto tekst z takimi zmianami. David Bowie, jedna z największych legend muzycznych XX wieku. Znamy go dzięki hitom takim jak Space Oddity, Life on Mars i Heroes, a także przez ikoniczne postacie, które wcielał, takie jak Ziggy Stardust, Aladdin Sane i Thin White Duke. Nie był tylko piosenkarzem, ale również artystą, odważnym twórcą o unikalnym stylu, który nieustannie dążył do innowacji w muzyce, wizerunku i życiu. Jednak za kulisami kryje się smutna historia, straty, wewnętrzne bóle i nieustanna walka z samym sobą. W tym filmie przyjrzymy się życiu Davida Bowiego, od jego trudnych pierwszych kroków po tragiczny koniec, odkrywając czynniki, które uczyniły go nieśmiertelną legendą w świecie muzyki. Od początku w Brixton do sławy jako Stardust, David Robert Jones, znany jako David Bowie, urodził się 8 stycznia 1947 roku w Brixton w Londynie. Jego matka, Margaret Mary Peggy, urodziła się w obozie armijnym Shawncliffe koło Cheriton w Kent. Pochodziła z irlandzkich imigrantów, którzy osiedlili się w Manchesterze. Margaret pracowała jako kasjerka w kinie w Royal Tunbridge Wells. Jego ojciec, Heywood Stant John Jones, pochodził z Doncaster w Yorkshire i pracował jako oficer reklamowy dla organizacji charytatywnej Barnardos. Rodzina mieszkała w Stansfield Road 40 na granicy Brixton i Stockwell w dzielnicy Lambeth na południu Londynu. David uczęszczał do Stockwell Infant School, aż skończył 6 lat, gdzie zdobył reputację mądrego, uporu i częściowo buntowniczego dziecka. W 1953 roku rodzina Davida przeprowadziła się do Bickley, a potem do Bromley Common, zanim osiedliła się w Sundridge Park w 1955 roku. Uczęszczał do Burnt Ash Junior School, gdzie jego śpiew uznano za wystarczająco dobry, aby dołączyć do szkolnego chóru, a on sam pokazał niezwykłe umiejętności na flecie prostym. W wieku 9 lat jego kreatywne tańce były chwalone przez nauczycieli, którzy opisywali jego przedstawienia jako artystycznie wspaniałe, a jego ruchy jako niezwykłe, jak dla dziecka. W tym samym roku jego ojciec podarował mu kolekcję płyt gramofonowych RPM 45 amerykańskich artystów, takich jak Teenagers, The Platters, Fats Domino, Elvis Presley i Little Richard. Po przesłuchaniu Tutti Frutti Little Richard, Bowie później wspominał, że usłyszał w tym Boga.
Bowie był po raz pierwszy zafascynowany Presleyem, gdy zobaczył tańczącą swoją kuzynkę Christinę, kiedy Hound Dog został wydany w 1956 roku. Zgodnie z relacją Christiny, tańczyli jak opętani do płyt różnych artystów. Pod koniec następnego roku Bowie grał na ukulele i tzw. Washboard bass, ćwiczył muzykę skiffle z przyjaciółmi i zaczął grać na pianinie. Jego występy utworów Presleya i Chucka Berry'ego dla lokalnej grupy Wolf Cub z hipnotyzującymi ruchami bioder w stylu Elvisa określano jako fascynujące, jakby ktoś z innej planety. Zachęcany przez ojca do dążenia do marzenia o zostanie muzykiem, David w późnych latach 60. nawiązał kontakt z artystami przygotowującymi się do Royal Variety Performance. Jego ojciec przedstawił mu również osobistości takie jak Alma Cogan i Tommy Steele. Po zdaniu egzaminu 11 na Burnt Ash Jr., Bowie uczęszczał do Bromley Technical High School. Jak opisał biograf Christopher Sandford, szkoła była znana z ekscentrycznych rytuałów, takich jak nazwy domów oparte na politykach XVIII wieku, złożone mundury i system nagród oraz kar. Szkoła kładła duży nacisk na języki, nauki ścisłe i projektowanie, a pod kierunkiem Owena Framptona wykształciła atmosferę akademicką. Według Davida Frampton działał bardziej z osobowością niż z intelektem, a studenci wyróżniający się w sztukach byli zachęcani do podejmowania karier artystycznych, co stworzyło swobodne środowisko akademickie. Frampton nawet zachęcał swojego syna Petera do robienia muzyki razem z Davidem, co było krótkotrwałym partnerstwem trwającym 30 lat. Starszy przyrodni brat Davida, Terry Burns, miał duży wpływ na jego życie. Terry, który był o 10 lat starszy od Davida, cierpiał na schizofrenię i napady, a jego życie było przeplatane między domem a szpitalami psychiatrycznymi. Kiedy mieszkał z Davidem, wprowadził go w ważne wpływy, takie jak nowoczesny jazz, buddyzm, beat, poezja i mistyka. Znaczna część dalszej rodziny Davida zmagała się z problemami zdrowia psychicznego, w tym jedna ciotka, która została umieszczona w instytucji, i inna, która przeszła lobotomię. Te rodzinne dynamiki miały głęboki wpływ na wczesną twórczość Davida. David studiował sztukę, muzykę i projektowanie, w tym typografię i projektowanie graficzne. Po tym, jak Terry wprowadził go w nowoczesny jazz, David rozwinął głęboką fascynację artystami takimi jak Charles Mingus i John Coltrane, co doprowadziło do tego, że jego matka w 1961 roku podarowała mu saksofon Grafton. Szybko zaczął brać lekcje u baritonisty saksofonowego Ronniego Rossa.
W 1962 roku Bowie doznał poważnej kontuzji, kiedy jego przyjaciel George Underwood uderzył go w lewe oko podczas kłótni o dziewczynę. Po serii operacji przez 4 miesiące lekarze stwierdzili, że kontuzja nie może być w pełni wyleczona, co prowadziło do trwałych uszkodzeń w głębokim widzeniu i anizokorii, schorzenia, gdzie jedna źrenica pozostaje mocno rozszerzona. To nadało Bowiemu wygląd heterochromii, gdzie jedno oko miało inny kolor niż drugie. Mimo konfliktu David utrzymywał dobre relacje z Underwoodem, który później stworzył dzieła sztuki dla wczesnych albumów Bowiego. David Robert Jones, później znany jako David Bowie, urodził się w dniu 8 stycznia 1947 roku w rodzinie robotniczej. Jego ojciec, John Jones, pracował w sprzedaży, podczas gdy jego matka, Margaret, miała pasję do sztuki. Chociaż Bowie nie byli zamożni, muzyka zawsze była częścią ich domu. Jednak dzieciństwo Davida było dalekie od łatwego. Już w młodym wieku David stawił czoła wielu wyzwaniom. Jednym z najważniejszych doświadczeń, które psychologicznie go ukształtowały, było nękanie przez rówieśników z powodu dużej blizny na jego prawym oku, którą nabawił się w kłótni z przyjacielem w wieku 15 lat. Chociaż blizna nie wpływała na jego wzrok, sprawiało mu to niepewność i prowadziło do izolacji, co pozostawiło psychologiczny ślad, który wpływał na jego relacje z samego sobą i światem przez resztę życia. Podczas edukacji Bowie pokazywał swoją kreatywność i talent muzyczny. Nauczył się grać na gitarze i saksofonie, uczestniczył w szkolnych zespołach i został wprowadzony do londyńskiej sceny muzycznej późnych lat 60. Ale jego wczesna kariera nie była łatwa. Jego debiutancki album David Bowie okazał się komercyjnie nieudany, mimo że eksperymentował z różnymi stylami, w tym popem, rockiem i muzyką psychodeliczną. Duży przełom nastąpił w 1972 roku, gdy Bowie wprowadził postać Ziggy'ego Stardusta, biseksualnego rockmana o ekscentrycznym stylu, który odzwierciedla wartości takie jak wolność i kwestionował normy społeczne. Ziggy Stardust stał się nie tylko muzyczną personą, ale także sposobem dla Bowiego na wyrażenie siebie jako artysty, a jednocześnie przekraczania granic płci i stylu życia. Ta postać katapultowała Bowiego na szczyt jego kariery i ugruntowała jego miejsce jako symbolu kulturowego szczytu kreatywności i innowacji muzycznej. Lata 70. XX wieku stanowiły szczyt kariery Davida Bowiego, okres, w którym przeszedł od utalentowanego muzyka do ikony kulturowej. Tworząc Ziggy'ego Stardusta, Bowie nie tylko dominował na listach przebojów, ale także zainicjował rewolucję kulturową. Album The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars był więcej niż tylko muzycznym arcydziełem. To była odważna deklaracja innowacji w dźwięku i wizerunku.
Ten projekt sygnalizował przejście Bowiego do symbolu zmiany i odzwierciedlał rodzące się ruchy w obszarach praw LGBTQ, płynności płciowej i wyzwolonego podejścia do autoekspresji. Persona Ziggy'ego Stardusta była przełomowa. W spektakularnych kostiumach, z wyrazistym makijażem i androgenicznym wyglądem, Ziggy kwestionował normy społeczne i fascynował publiczność na całym świecie. Teatralne występy Bowiego i narracyjna struktura albumu opowiadały historię kosmicznego rockmana, który został wysłany, by ratować Ziemię, łącząc muzykę, sztukę performatywną i opowiadanie historii w sposób, jakiego wcześniej nie znano. Flamboyant charakter i prowokacyjne tematy uczyniły Bowiego artystą, który nie bał się przekraczać granic. Sukces Bowiego z Ziggym Stardustem nie był końcem, ale trampoliną do dalszych eksperymentów. W 1973 roku wprowadził postać Aladdina Sane, bardziej introspektywną i fragmentaryczną osobowość. Powiązany album badał mroczne tematy i integrował różnorodne wpływy, od awangardowego jazzu po proto-punk. Utwory takie jak Jean Genie i Panic in Detroit ilustrują zdolność Bowiego do dostosowywania swojej muzyki w celu odzwierciedlenia rozwijających się wizji artystycznych. Do 1974 roku Bowie ponownie zmienił kierunek, wydając Diamond Dogs, dystopijny koncept albumu, inspirowany 1984 George'a Orwella. Bowie połączył glam rock z nutą soulu i funku, pokazując swoją nieustanną chęć eksperymentowania z różnymi stylami muzycznymi. Trasa koncertowa Diamond Dogs wprowadziła jego teatralność na nowy poziom, z bogatymi scenografią i nowatorską narracją, która przyciąga fanów i na nowo zdefiniowała koncerty na żywo. Horyzont artystyczny Bowiego sięgał poza muzykę. Płynnie łączy film, literaturę i sztuki wizualne w swoje dzieła, przełamując bariery między dyscyplinami artystycznymi. Jego teledyski były filmowymi doświadczeniami, z hitami takimi jak Space Oddity i Life on Mars, które ilustrowały jego wizjonerskie podejście. Dodatkowo współpracę Bowiego z artystami i projektantami sprawiały, że każdy aspekt jego sztuki, od okładek albumów po występy na scenie, był starannie kuratorowany. Jego estetyczny wpływ ukształtował modę i zainspirował projektantów takich jak Alexander McQueen i Vivienne Westwood. Jedną z najbardziej niezwykłych cech Bowiego była jego odmowa ograniczenia się do jednej tożsamości. Wyjaśnił, że jego muzyka to coś więcej niż sztuka. Była to forma eksploracji i wyrażania zmieniających się aspektów jego osobowości. Bowie nieustannie reinwentował siebie, przyjmując postacie, które stanowiły zarówno występy, jak i refleksję jego rozwijającej się sztuki. To podejście przyciągało nie tylko jego fanów, ale także kwestionowało tradycyjne wyobrażenia o autentyczności i osobistej tożsamości w muzyce.
Wpływ Bowiego sięgał o wiele dalej niż sama muzyka. Jego nieustraszona eksploracja płynności płciowej i tożsamości seksualnej przyczyniła się do większej akceptacji w czasach, gdy takie dyskusje często były tematem tabu. Dzięki swojej odwadze Bowie stał się symbolem wolności dla tych, którzy czuli się marginalizowani, inspirując niezliczonych artystów i fanów do akceptacji swojej indywidualności. Pod koniec lat 70. Bowie utrwalił się jako pionier, który zrewolucjonizował muzykę i popkulturę. Jego umiejętność łączenia gatunków, tworzenia wciągających narracji i nieustannego wymyślania swojego wizerunku zapewniała, że jego wpływ będzie trwał. Albumy takie jak Young Americans i Station to Station ukazały jego płynne przejście do soulu i muzyki elektronicznej, podczas gdy jego trylogia berlińska pod koniec lat 70. oznaczała jego powrót do eksperymentalnych brzmień. Era Davida Bowiego w latach 70. była świadectwem jego nieograniczonej kreatywności i gotowości do kwestionowania norm. Była to dekada, której nie tylko na nowo zdefiniował to, co znaczy być muzykiem, ale także przygotował grunt dla przyszłych artystów do eksploracji nowych horyzontów. Dziedzictwo Bowiego jako nieustraszonego innowatora wciąż inspiruje pokolenia i czyni go jedną z najbardziej wpływowych postaci w nowoczesnej muzyce. O jego złożonych i głębokich relacjach prowadziły dyskusje publiczne. Poza swoją legendarną karierą muzyczną, życie osobiste Davida Bowiego było równie kolorowe i złożone, co odzwierciedla różnorodność jego osobowości i artystycznych duszy. Relacje Bowiego wpływały nie tylko na jego życie, ale także głęboko kształtowały jego muzykę i obecność na scenie. David Bowie poślubił 19 marca 1960 roku w Bromley, Londyn, Mary Angela Barnett, znaną jako Angie. Angie odegrała kluczową rolę w karierze Bowiego, szczególnie w kształtowaniu wizerunku Ziggy'ego Stardusta, symbolu, który pomógł mu zdobyć sławę. Para doczekała się syna, Duncana Zoe Haywooda Jonesa, który pierwotnie był znany jako Zoe. Ich małżeństwo jednak nie opierało się na głębokiej miłości. Angie ujawniła później, że ich związek był pragmatyczny i Bowie przed ślubem przyznał, że jej nie kocha. Ich życie małżeńskie było obciążone, ponieważ Bowie znajdował się pod presją zarówno życia prywatnego, jak i utrzymania wizerunku Ziggy'ego Stardusta. Rozwiedli się w 1980 roku, przy czym Bowie uzyskał opiekę nad synem. Po rozwodzie Angie opublikowała wspomnienia zatytułowane Backstage Passes: Life on the Wild Side with David Bowie, w których opisała ich burzliwe małżeństwo. Mimo że ich związek był krótki, pozostawił trwały ślad w ich życiu i karierach.
W 1990 roku, po jego trasie Sound Vision, Bowie w Los Angeles spotkał somalijsko-amerykański supermodelki Iman. Ich miłość szybko rozkwitła, a w 1992 roku pobrali się w prywatnej ceremonii w Lozannie z późniejszą uroczystością w Florencji we Włoszech. Małżeństwo Bowiego z Iman przyniosło mu stabilność i stało się źródłem inspiracji dla jego muzyki, co odzwierciedla się w jego albumie Black Tie, White Noise. Para w 2000 roku doczekała się córki, Aleksandrii Lexi Zara Jones. Podczas ich małżeństwa Bowie i Iman głównie mieszkali w Nowym Jorku i Londynie, ale także mieli nieruchomości w Sydney i na wyspie Mustique. Iman kiedyś zauważyła, że ich związek kwitł, ponieważ zachowali swoją indywidualność. Ich miłość była filarem w życiu Bowiego, szczególnie w jego ostatnich latach, gdy walczył z rakiem. Oprócz dwóch małżeństw, Bowie miał wiele innych znaczących relacji. W 1983 roku był związany z nowozelandzkim modelem Feeling Engine, który wystąpił w jego teledysku China Girl. W tym samym roku miał krótkotrwały romans z aktorką Susan Sarandon podczas kręcenia filmu The Hunger. Sarandon opisała Bowiego jako osobę wyjątkową, która zasługuje na podziw. W latach 1987-90 Bowie miał romans z młodą tancerką Melissą Hurley, która była inspiracją dla utworu Amazing na albumie Tin Machine. Mimo że zaręczyli się w 1989 roku, ich związek zakończył się z powodu różnicy wieku. Relacje Bowiego były nie tylko sprawami osobistymi, ale również głęboko wpływały na jego artystyczną karierę. Od kreatywnej inspiracji w jego muzyce, po ukształtowanie jego wizerunku i stylu, każda kobieta w jego życiu pozostawiła wyjątkowy ślad. Złożone życie miłosne Davida Bowiego ilustrowało jego wielowarstwową osobowość. Mężczyznę, który żył autentycznie, ciągle się reinwentował i dążył do równowagi zarówno w swojej karierze, jak i życiu osobistym. Kulturalna ikona, która kwestionuje normy tożsamości i ekspresji. Tożsamość i życie osobiste Bowiego często wzbudzały gorące publiczne dyskusje. Podczas swojego małżeństwa z Angie Bowie w 1972 roku przyciągnął uwagę, otwarcie określając się jako homoseksualista w wywiadzie z Michaelem Wattem z Melody Maker. To odważne oświadczenie zwróciło uwagę zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Wielkiej Brytanii, przynosząc Bowiemu uznanie w obu krajach jako symbol różnorodności i akceptacji. Zgodnie z biografem Davidem Buckleyem, jeśli Ziggy Stardust zaskakiwał zarówno swojego twórcę, jak i publiczność, to wiele z tej konfuzji wynikało z kwestii tożsamości.
W wywiadzie z 1976 roku dla Playboya Bowie potwierdził swoją postawę, mówiąc: tak, jestem biseksualny, ale nie mogę zaprzeczyć, że bardzo dobrze to wykorzystał. Myślę, że to najlepsze, co mnie kiedykolwiek spotkało. Jego otwartość na temat swojej tożsamości była popierana przez Angie, która potwierdziła jego słowa. Jednak w latach 80. Bowie zaczął postrzegać swoje wcześniejsze oświadczenia w inny sposób. W rozmowie z Kurtem Liderem z Rolling Stone określił je jako największy błąd, jaki kiedykolwiek popełniłem, dodając: zawsze byłem potajemnym heteroseksualistą. W innych okazjach tłumaczył, że jego zainteresowanie badaniem tematów takich jak płynność płciowa i osobista tożsamość było uwarunkowane bardziej kontekstem kulturowym i okolicznościami tamtego czasu niż jego prawdziwym ja. Gdy zapytano go w 2001 roku, czy nadal postrzega swoje publiczne oświadczenie jako błąd, Bowie zawahał się i odpowiedział: myślę, że w Europie nie było to błędem, jednak w Ameryce było to bardzo wyzywające. Nie miałem problemu z tym, że ludzie wiedzą, że jestem biseksualny, ale nie miałem zamiaru wymachiwać flagą ani reprezentować grupy. Bowie wyjaśnił, że jego priorytetem zawsze była sztuka, mówiąc: chciałem być muzykiem i wykonawcą, a nie nagłówkiem moim życiem osobistym. W tym, co określił jako purytańska Ameryka, Bowie przyznał, że etykieta często przyćmiewa jego pracę. Buckley zauważył, że Bowie celowo igrał z postrzeganiem tożsamości, aby prowokować i fascynować. Mary Finnegan, była dziewczyna Bowiego, ujawniła, że on i Angie często wymyślali narrację wokół jego tożsamości dla dramatycznych efektów. Biograf Christopher Sandford przyznał, że Bowie aktywnie fetyszyzował opowieści o płynności, wplatając czasem fikcję w swoją osobistą narrację. Dziennikarz BBC Mark Easton zauważył w 2016 roku, że odważne wyzwania Bowiego wobec tradycyjnych poglądów na tożsamości miały znaczący wkład w postęp społeczny. Easton stwierdził, że Wielka Brytania jest dziś znacznie bardziej akceptująca, jeśli chodzi o różnice, a walka o prawa LGBTQ i równość płci w dużej mierze zawdzięcza się nieustraszonej konfrontacji Bowiego z normami sprzed lat. Walcząc z chorobą, ostatnia faza muzyczna Bowiego lat 2010. oznaczała transformacyjną fazę zarówno artystycznie, jak i osobiście. Mimo że jego muzyka w tym okresie odnosiła sukcesy komercyjne, szczególnie dzięki albumowi Let's Dance, Bowie czuł się coraz bardziej zmęczony głównym nurtem. Pomimo uznania czuł się twórczo stłamszony i pragnął głębszej, bardziej eksperymentalnej ekspresji. Ta niezadowolenie skłoniło go do eksploracji ciemniejszych, tajemniczych tematów w albumach takich jak Outside i Earthling, w których powrócił do swoich awangardowych i przekraczających granice muzycznych korzeni.
W 2014 roku u Bowiego zdiagnozowano raka wątroby, chorobę, którą utrzymywał w tajemnicy przed wszystkimi, z wyjątkiem najbliższej rodziny i przyjaciół. Ta diagnoza oznaczała początek poruszającego rozdziału w życiu Bowiego, gdy spokojnie walczył z nieuleczalną chorobą, wciąż tworząc muzykę. Mimo rosnących problemów zdrowotnych, Bowie pokazał niezwykłą odporność i zaangażowanie w swoje rzemiosło. W tych ostatnich latach skoncentrował swoją energię na tym, co miało być jego łabędzim śpiewem, Black Star. Album został wydany 8 stycznia 2016 roku, zaledwie 2 dni przed jego śmiercią, i jest poetycką refleksją nad śmiertelnością. Utwory takie jak Lazarus wyróżniają się jako głęboko introspektywne dzieła, które poruszają tematy życia, śmierci i upływu czasu. Linijka Look Up Here, I'm in Heaven z Lazarus brzmi dzisiaj jak pożegnalna wiadomość i podsumowuje zdolność Bowiego do przekształcania nawet najbardziej osobistych zmagań w uniwersalną sztukę. Bowie zmarł 10 stycznia 2016 roku po 18-miesięcznej walce z rakiem. Wiadomość ta wstrząsnęła światem, ponieważ jego choroba pozostawała ściśle strzeżoną tajemnicą. Fani i artyści jednocześnie opłakiwali utratę wizjonera, który nieprzerwanie zredefiniował granice muzyki, mody i sztuki performatywnej. Jednak śmierć Bowiego wcale nie oznaczała końca jego wpływu. Jego muzyka, naznaczona innowacjami i przeznaczeniem, wciąż inspiruje nowe pokolenia artystów. Albumy takie jak Black Star są nie tylko dowodem jego nieprzemijającego geniuszu, ale także głęboką medytacją nad ludzką śmiertelnością. Decyzja Bowiego o kontynuowaniu pracy aż do jego ostatnich dni jest dowodem jego oddania dla sztuki i odmowy poddania się rozpaczy. Współpracownicy później ujawnili, jak jego sesje nagraniowe do Black Star były zarówno katartyczne, jak i wyczerpujące, ponieważ stan zdrowia Bowiego często go fizycznie osłabiał. Mimo tych wyzwań zachował niezłomny fokus i był zdeterminowany, aby pozostawić dzieło, które ucieleśniałoby jego życie i dziedzictwo. Śmierć Davida Bowiego pozostawiła niezastąpione miejsce w świecie muzycznym, ale jego wkład pozostaje nieśmiertelny. Jego sztuka wykracza poza jego muzykę. Kształtował kulturę, zredefiniował tożsamość i inspirował niezliczone osoby do życia kreatywnością bez granic. Dla fanów Black Star Bowiego jest czymś więcej niż tylko albumem. To jest prezent pożegnalny, przypomnienie, że nawet w obliczu śmierci można stworzyć coś wiecznego. Podróż Davida Bowiego była niezwykła. Historią o reinwestowaniu się, rzemiośle i przekraczaniu granic. Ale co Państwo myślą, jaka jest jego największa spuścizna?
Czy była to jego przełomowa muzyka, jego nieustraszona samorealizacja, czy może coś zupełnie osobistego dla was? Dajcie nam znać wasze myśli w komentarzach. Nie zapomnijcie polubić tego wideo, podzielić się nim z innymi fanami Bowiego i subskrybować po więcej historii o ikonicznych osobach, które ukształtowały nasz świat. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.